Mój ideał mężczyzny jest niski, ma maksymalnie 1,50 m wzrostu, do tego ma całe czarne włosy, co najmniej tak długie jak ja. Jest pokryty cały tatuażami i chodzi na siłownię.
A wszyscy w domu zdrowi?
Jest taki, wiecie, muskularny, że jak się napnie, to widać mu wszystkie mięśnie na całym ciele. I koniecznie musi fatalnie gotować, żebym ja nie przytyła.
No, mów dalej. No No ja akurat umiem, przepraszam.
Do tego chodzi cały czas po klubach. Najlepiej, żeby lubił spotykać się ciągle z innymi kobietami.
Aha. A co?
No.
Ej, ty masz no, gorączkę chyba masz bez kitu. No, mów dalej, mów dalej.
Y,
Symptomy badamy.
Najlepiej jakby
No. Co najlepiej?
Najlepiej jakby jeszcze często.
Nie miał rudych włosów.
To już mówiłam, że czarne dobrze jakby miał.
Aha, no dobra.
Najlepiej jakby miał swoje własne zoo, pięć psów, trzy koty.
Nie, nie, tu trzeba do szpitala pojechać. Chodź, chodź, chodź.